Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, proszę pana, mam takie pytanie, bo chodzę tutaj, tak się przechadzam po tej łące pięknej, eleganckiej, zielonej, kwitnącej.
I co z tego?
E, gówno, proszę pana, mam takie pytanie.
No, gówno.
E, widziałam, że u państwa jest taki mężczyzna, nazywa się Don Simon.
A?
Czy mogłabym prosić Don Simona? O, widzę, że pani z rosołkiem. Ja pierdolę, jakie są rarytasy.
Proszę bardzo.
Tak się bawią, tak się bawią.
Rosy to nie dla pani.
Fryzjerzy!
Ja, ja.
Przepraszam, przepraszam, ja dalej do tego Don Simona. Proszę bardzo. Czy jest u pana Don Simon?
Ja, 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 jest!
E, czy kran jest naprawiony, czy mam dzwonić po hydraulika?
Kurwa, jak zaraz no. Naprawimy, może poleci.
Poproszę tutaj wielką dolewkę. Nie tylko w McDonaldzie, nie tylko w K F C jest wielka dolewka, ale...
Ale wszędzie, proszę państwa.
<laughs> A w Don Simon?
A w Don Simon? A tu w Kazimierzu jest za darmo.
Nie chcę być bez, nie chcę być bezczelna, ale poproszę loda.
Loda to zapraszamy do środka.
czterdzieści cztery rosół!
Rosołek dwa razy. Loda, loda, loda.
O, lodzik, lodzik, tak!
Nie, sześćdziesiąt dziewięć.
Lodzik, lodzik, lodzik! sześćdziesiąt sześć, lo, lód do wina!
Łyżka do rosołu.
Wie pan co?
Wanda.
Pan ma koszulkę Armani. Poproszę jeszcze...
Pani Armani.
Pani Armani, e, Stadionelli, Bocelli, poproszę o lód.
Nie, rynek Garwolin.
Przepraszam pana. E, w jakiej cenie rosół tutaj w tej restauracji?
Słucham. Osiem zeta, proszę pani. Kurwa, nie jest tanio. Że się na...
Ty weź schowaj tą butelkę, bo zaraz wyjdzie, że my będziemy ciągle pić. A my nie pijemy ciągle, tylko my pijemy non-stop.
Ale...
Jeszcze raz?
Baśka cię nauczy.
Jestem teraz aktualnie na kursie picia tequili.
Picia alkoholu. Taki. Taki.
Będą uczyć mnie pić tequili.
Tequila bum bum.
Nie piję tequili, będę się uczyła pić jeszcze złotej tequili. Halo? Halo, co my będziemy tutaj robić? Będziemy pić tequilę.
Jak są?
Tequila sześć razy, proszę. Tequila sześć razy do okna. Co tam się dzieje?
Podróże kształcą. Bardzo, bardzo szczęśliwie są. Szczęśliwie.
Jest osiem osób. Wszyscy piją? Nie. Nie?
Ale nie, dla chociaż troszkę.
Ja też nie. To co, Lalka? Lecimy? Lecimy, lecimy.
Lecimy. Ja!
Cztery! Pięć! Sześć osób?
Sześć.
Sześć?
Jedną.
Ale sól...
Jadą, jadą, jadą.
Sól się tu sypie, a cynamon?
Zaraz jadą.
Proszę, kochanie.
Też kochanie.
Polisz, żeby ci się przykleiło.
Eee, To możesz ty pomarańczą to poślinić.
Pomarańcza?
O, właśnie.
Widzisz, ja nie umiem pić takich trunków. Ja tylko jestem wierna Jack Daniels.
Najpierw popatrz, jak wy to robicie.
I co teraz?
Normalnie.
Dobrze? I teraz, kochanie, tak. No.
Liżesz.
Basia, no zasłaniasz nam twarze.
Cynamon. Cynamon liżesz.
<laughs> Czekajcie.
Nie wiemy, którego wolisz.
Dobra, Pawełek.
Dobra, dobra, i to, to, to tak Anetkę, żeby, żeby jej było miło.
Jedyneczkę tam sportową. <laughs> No i co teraz? Tak.
Chodźmy.
Dobra, to zrobię.
Dobra.
Co, co teraz?
Ale musisz ściągnąć nosem
Najpierw cynamon, najpierw cynamon.
Najpierw cynamon. No i później co?
cynamon. Nosem cynamon?
Tequila i na końcu pomarańcza.
Tequila? Dobra, to...
Wciągamy po heroinę.
Nosem cynamon?
Nosem cynamon nie!
Tak!
Ustami! No Paweł!
Nosem cynamon!
Zasłaniasz nam tutaj.
Ale kurde!
Tak, sto lat.
Ja muszę. Dobra.
No, dobra, lecimy.
Macie jeszcze nóż?
Dobra, jeszcze raz, możecie mi powiedzieć, to się nie wciąga, tak?
Nie!
Nie, nie załapałam.
To się zlizuje. To się oblizuje.
To się lizorem liżesz.
Dobra, trzy, trzy,
Liżesz.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze ja.
cztery.
A? Tequila cała.
Niam, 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 niam.
Pycha.
Niam, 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 niam.
Bardzo dobra. Pyszne, pyszne, pyszne. Bardzo dobra. Proszę, dawaj tego się Bo taka dobra.
A czego się krzywicie?
Tej dobroci. Bo taka dobra.
Ja to bez cynamonu.
To był mój pierwszy raz. Bolało.
A ostatni.
Nie! Weź się uśmiechnij. Ja mam żółte zęby.
Dobra. Nie, to ja mam białe.
A może byśmy się tak czegoś napili?
Osiem, osiem w każdej chwili.